Ruszaj.
Cześć, siemano, z tej strony Maciej, a to jest przedostatni odcinek Mirror's Edge. Jestem po <laughs> egzaminie z matmy. I się dowiedziałem dzisiaj bardzo szczęśliwej wiadomości. W sumie nieszczęśliwej, matmę to w miarę lubię i ogarniam. No ale że dzisiaj to były moje w sumie to jest ostatni semestr, na którym miałem mieć matmę. O czym nie miałem zielonego pojęcia i to dosłownie. Nikt z nas, uczęszczających na zajęcia, nie miał zielonego pojęcia, że to jest ostatni raz, kiedy mamy... że to jest ostatni semestr z matmą. Tak się wyrażę. Więc propsy? Propsy jakieś są. Egzamin zdany prawdopodobnie.
Faith, zgub ich.
Wyniki mamy mieć do 25 stycznia, jeżeli chodzi o matmę. Ale tak jak sprawdzaliśmy wyniki, to tam źle nie powinno być. Teraz będziemy was mieli tak cały czas. Co? Dobra, ja się z wami nie bawię. Po prostu biegnę dalej. Nie ma bata, na paru z was nie wygram. Za nic. Z paroma naraz nie wygram. Dobra, teraz wyszło. Teraz teoretycznie mam ich tylko na dupie. Haha, nie złapiecie mnie. Nigdy mnie nie złapiecie. <laughs> Dobra, trzeba przed nimi spierdzielać. Nie, z Celeste miałem wczoraj problem, a co dopiero z nimi teraz? Udało się? Mam nadzieję, że tak. Z Celeste mieliśmy wczoraj, nie powiem, że bardzo duży problem, ale czterech takich sprinterów, bo ciemnej stronie barykady z projektu Ikar to jakoś nie mam za bardzo chęty na zabawę z nimi. Chrapki. Mogę już stwierdzić, że ich zgubiłem, czy jeszcze nie?
Musimy zmienić lokację zrzutu. Pogadam z Krigiem. Spróbuj ich zgubić.
Jeszcze ich nie zgubiłem, na to wychodzi. No ba! Co ich tu tak dużo?
Okej, jakoś dam radę. No, za długo. Powinienem się pozbyć tego ze spluwą. Okej. Dobra, i mamy ich na dupie. Tego już jestem pewny wręcz.
Krieg zrzuci karabin w budynku CCC. To zaraz za rogiem. Powinnaś stamtąd dobrze widzieć konwój, Kate.
Okej. Coś tak czuję, że mam ich na dupie. Ale udawajmy, że nie. Bo wolałbym ich nie mieć prosto pod zadkiem. Jednak zmienić tą szkółkę niedzielną na jakąś inną, na pro-youtubera, pro-youtuber, pro-gamer, a nie lama we wszystkim. No na myszce powinno być to łatwiejsze, no ale na padzie. Aż tak myśleć o tym, to wątpię, żeby ktoś aż tak myślał o tym, jak to musi, kurwa, przekręcić gałkę o 2 centymetry. Żartuję, o 2 milimetry. Przekręć gałkę 2 milimetry w lewo. Zobaczysz, będziesz mógł skoczyć. Dziękuję. No nie, jak będę miał się jeszcze na YouTubie zachowywać w 100% jak robot, to gdzie ja się będę zachowywać jak człowiek? Tak jak w poprzednim odcinku powiedziałem, jak ja się witam. Do gościa restauracji McDonald's.
Jest na szczycie atrium, do którego za chwilkę dotrzesz.
Ja napierdzielam na pełnej, co nie? Nagle słyszę zwolnij. Najpierw przyspiesz, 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 zwolnij. <laughs> Ja się ludziom po prostu nie dziwię. Aż tam? Czyjego Boga obraziłem, że muszę aż tam?
Okej. <laughs> Nie! Nie po to się namęczyłem, żeby tam wskoczyć. Dobra. Raz kozie śmierć. Powiedziałem raz kozie śmierć, a nie raz kozie mucha. Tu. Tu. To mnie blokuje. Okej, tutaj miałem wskoczyć. Jestem na jakimś piętrze wyżej. No dobra, spoko, Maroko, no ale daj mi tutaj przejść. Wolę... Muszę tu wyskoczyć, dobra. No to nabierz rozpęd fate. Dzięki. Gdzie zacznę? No chociaż dobrze, że w tym wypizdowiu, a nie w innym. <laughs> Prawie. Dało się. To się do kurdy nędzy udało. Okej, jestem kolejne piętro wyżej.
Oh yeah. <sighs> Where now? Okej. What? A, bo mnie tu aż cofnęło. Jestem na zasadzie, że dopiero muszę przejść przez tą. Moją ulubioną belkę. To się nazywa przyspieszenie rozgrywki. Oczywiście tylko dla kumatych, prawda? <laughs> Ej, ale nie ogarnąłbym tego za nic. <laughs> Jolo po prostu. Kiedy robisz coś na jolo, i akurat to wychodzi. Wiesz, że tego byś w normalnym życiu no za ciula nie wymyślił, no. Nieważne jakbyś bił, kradł czy cokolwiek. Byś to kurwa w życiu nie wpadł. No, jeszcze przynajmniej z jedno pięterko muszę jakoś wbić.
Okej. Dobrze, wyszło. Ja żyję!
Gdzieś obok ciebie jest kanał wentylacyjny.
Spoko, wiem, gdzie jest ten kanał wentylacyjny, ja go przecież widzę, tylko muszę to dobrze
Gdzieś obok ciebie jest kanał wentylacyjny.
rozfrędzelować.
To szybka droga na pozycję.
Nie ma problemu. Już tam biegnę.
Jezu, jakie te szczury wielkie.
Jakie te szczury wielkie. Oni już o nas wiedzą. Co teraz z nami zrobią? Szaszłyk z... Będzie szaszłyk z nich.
Tylko wiadomości o poszukiwanych. Raz by dali coś ciekawego.
Czyli co na przykład?
Coś o obcych. Oni są ciekawi.
Ja byłem pewien, że tu nic nie będzie, a tam jednak była tylko jakaś pierdzielona walizeczka, których ja nawet nie zbieram. Wiem, gdzie ominąłem nawet 4. Ale ich takich nie zbieram.
Widzisz karabin? Weź go i namierz konwój. Musisz go jakoś spowolnić. Celuj w silnik. Podłączę cię do kanału radiowego, którego używa CPF. Konwój Connors! Jaki macie status? Odbiór!
Okej.
Na razie dobrze, droga jest wolna.
Co to było? Chyba nic, ale na wszelki wypadek przyspiesz.
Ja ich muszę spowolnić, a ja...
Widzisz karabin? Weź go i namierz konwój. Musisz go jakoś spowolnić. Celuj w silnik. Podłączę cię do kanału radiowego, którego używa CPF. Konwój Connors! Jaki macie status? Odbiór! Na razie dobrze, droga jest wolna.
Okej.
Podajcie status.
I co teraz?
Ruszaj, musisz się tam dostać.
Okej, lecimy po siskę. Tur.
Cholera. Za późno, już wiedzą, gdzie jesteś.
Nie ma problemu, jak wiedzą czy nie wiedzą. I tak ładnie, ładne pranie dupy im spuścimy. Dobra, jeden odcinek przed wyjściem, drugi odcinek po wyjściu. Dobra, druga spluwa. Okej.
Mogłem to zrobić jakieś 10 minut temu, bez zabijania nikogo, tylko od razu przed nimi spierdalając z tą klatką.
Kate. Kate!
Faith?
No już.
Efi, nie mogę uwierzyć, że tak się dla mnie poświęcasz.
Tyle ci byłam winna, Kate. Weź to. To Merc, przyjaciel, wyprowadzi cię stąd. Ja wezmę na siebie niebieskich, potem się odszukamy, okej? O Boże. Merc!
Nie mogłem ich powstrzymać. Zabrali Kate. Ale część z nich dorwałem.
Dokąd poszli?
Mówili coś o wieży.
Siedzibie burmistrza?
Tak.
Cholera, Merc. Wezwę kogoś, lekarza.
Nic z tego, Faith.
Przepraszam, Merc. Przepraszam.
Nie, nie przepraszaj. Nie daj tym zastrańcom wygrać.
Nie pozwolę. Obiecuję.
Dzięki, mała.
Coś tak czuję, że z 40 minut zrobimy jakoś 20. Porwali nam znowu siostrę, co zrobić? Coś tak trochę czuję się, jakby to była księżniczka w Super Meat Boy. <laughs> Albo w Mario. Dobra, dzięki wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia jutro o godzinie 14. Pewnie z 43 minut, które mam, 41 nagrania gry, wyjdzie jakieś 20 minut, więc 20 do 30. Cześć i czołem.